Udało nam się dostać za plecy partnera, co to jest, ale tak, żeby no, nie głowa o, o, o. I, i tak, radzę, żeby wszyscy siedzieli z jednej strony, bo ja to, ta osoba widzi całkowicie coś innego, a ta całkowicie coś innego. My jesteśmy od tyłu i robimy tak. O, o, bardzo. O, żeby partner się wy...
Otworzył.
Otworzył. Otworzył. Zobaczcie, jak skała.
Nie wiem.
Nie nagrywaj!
Nie wiem, czy... Właśnie chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy mam nagrywać.
Bardzo nie nagrywaj. I teraz tak, wsuwamy nogę pod partnera, ręka głęboko pod niego i stawiamy nogę tak, jakbyśmy chcieli go kopnąć w jajo.
I tak właśnie jest.
Ręka przechwytuje za głowę i teraz tak, tą nogę jak najmocniej do swojego trzeba yy, pośladka i teraz toczymy i zakładamy katagatame. Dlaczego noga jak najbardziej do swojego pośladka? Bo partner przetaczany będzie ją oplatał. Jak jest mocno zgięta, to jej po prostu nie opleci. Zaczynamy od początku. Początek jest prosty. Ciach. I teraz noga wchodzi. Wsuwamy się. I kolanem od razu, jakbyście go chcieli kopnąć w narząd. Ciach. Zaciskam. Skała z łośnikiem. I dotrzymaj. Jak chcemy się dużo nie, nie męczyć w naszym trzymaniu, chcemy go udusić, trzeba zwrócić uwagę, że jak wkładamy rękę za głowę partnera, żeby głowa doszła do samego zgięcia. Tylko będzie kawałek dalej, robi się dziura, ma partner czym oddychać. Więc kopnęliśmy, włożyliśmy nogę do środka, teraz wsuwam się rękę jak najdalej, ciach, i zapinam. To nie ma problemu, ja go zapiął. Inna wersja. Wszystko jasne? No to się bawimy.